Ty, tam konie dwa leżą, one w ogóle dychają?
Dychają.
W sumie patrząc na takie słońce też bym się położył.
Odpoczywają.
Żyje. Właśnie, bez yerby nie ma przywitania. Teraz które moje? To je moje. To je moje?
Tak.
To je moje. Przy yerbie, o skarbach. Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym dniu wyprawy. Dziś to był bardzo ciężki dzień, bo jechaliśmy prawie 12 tysięcy, co ja mówię, jakie 12? 1200 km. 1200 km zrobiliśmy. Umordowany jestem mocno, praktycznie nie spaliśmy, bo przyjechaliśmy około... Która była, Dawid?
Po 6 rano, przed 7.
Około 6. No, położyliśmy się spać, pospaliśmy do 12, mocne słońce. Ja wstałem, urządziliśmy nasze obozowisko, w którym, no właśnie, rozstawiłem Starlinka i montowałem wam film, który w niedzielę wpadł. Jak nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. A teraz co? A jak Luksemburg teraz, to co? No to jedziemy coś pooglądać. Jeszcze nie wiem co, ale musimy coś zjeść. Co proponujesz?
Rozejrzymy się za czymś lokalnym, jeżeli się uda. Jeżeli się nie uda, to za czymś może bardziej popularnym. Zobaczymy.
Jak lokalne, to nie wiem, co w Luksemburgu jest lokalne, natomiast popularne, nielokalne to będzie zapewne kebab od... Daj tego kebaba, ogarniemy go nad Sarą. Tam są Niemcy, a my jesteśmy...
W Luksemburgu.
No właśnie. A tu są skarby w wodzie zapewne, ale dobra, najpierw ogarniemy te kebaby. No powiem Ci, najadłem się. Zostało mi jeszcze trochę na śniadanie, do kaszy sobie to ogarnę.
Wiadomo, 2 razy falafel na cienkim.
Oczywiście.
Nie no, 2 razy baranina na grubym.
<laughs> Barani? Na grubym. <laughs> Teraz tak, najfajniejsze jest to, że mamy już miejscówkę, w której byliśmy, że w razie W mamy się jak tam cofnąć. Ale odpalamy teraz Park for Night. Zobaczymy, czy jakąś inną miejscówkę można sprawdzić. Bo byliśmy o świcie w miejscu, musieliśmy z niego uciekać, bo okazało się, że wskazane miejsce nie nadaje się do biwakowania. Były ogrodzenia, prywatne działki i nie było gdzie się zatrzymać. I musieliśmy kawał drogi nadrobić. O, wodospad! Tak jest, jedziecie za granicę, to sobie kupcie anschlussy, różnego rodzaju reduktory do gazu. Na tym się nie da. I w Niemczech, i w Luksemburgu. Powiem wam, naprawdę, co zauważyłem, to brak śmieci przy drogach. Naprawdę jest mega posprzątane. Wszędzie śmietniki, z których można skorzystać.
Jesteśmy tutaj, pojedziemy sobie tą drogą i w La Roche ładny zamek.
Zobacz.
Tu mamy niemiecką łuseczkę.
Przerwa. Kurczaki. Ale to pachnie. Każdy ma po jednej listwie do jedzenia. Jakieś dodatki do listwy.
Czas na przerwę. Ale to ogólnie jakieś pustki są w tych domach wszędzie.
Są dwie opcje, albo wszyscy siedzą w domu, albo wszyscy są gdzieś na zadupiu.
Za 400 metrów. Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Ale myśmy właśnie z Zadupia przyjechali i tam też nikogo nie było.
To oznacza, że pewnie wszyscy siedzą w domach.
Ciekawe, co oni tutaj robią po domach. Naprawdę piękne domy i pustki na ulicach. Piękna pogoda, nie wiem, gdzie ci ludzie są. O, ty. Patrz, co tam jest.
Z tego co widzę, to mamy tu niezłą ciekawostkę.
Jaką? Co? O czym mówisz?
Pomnik czołgowy, który widzimy, to czołg, który tutaj został podczas wycofywania się porzucony i uszkodzony, a załoga dostała się do niewoli. Jest to czołg dowodzenia 707 Batalionu Pancernego, który walczył w okolicy i podczas zmiany pozycji został uszkodzony przy najeździe na schody lub inną przeszkodę terenową przy budynku. A w 1994 roku, czyli 50 lat po zakończeniu walk w tym rejonie, odwiedził go przez przypadek oficer, który na nim walczył, czyli dowódca tego batalionu, pan Ripple, który był mocno zdziwiony tym, że na wjeździe do miasta stoi czołg uszkodzony w niedalekiej odległości, na którym walczył te 50 lat wcześniej. Także po latach doszło do bardzo sentymentalnego spotkania ze swoją maszyną, którą odrestaurowano zresztą później w Belgii w hangarach w Bastogne. Mamy spory, spory kawałek historii, której
Widzę tutaj na zdjęciu archiwalnym pan Ripple z 44 i potem z 94.
nie jest to jedyny Sherman w Luksemburgu i w okolicy, bo również i w Belgii, w Luksemburgu znajduje się ich przynajmniej kilka. Najciekawszy jest chyba ten w Ettelbruck. Natomiast tutaj mamy też wóz dowodzenia, który jest również ciekawym egzemplarzem i opowiada bardzo fajną historię.
Kurde, nieźle. Fajnie to naprawdę tutaj przedstawiono, nie? I z tą historią jako pomnik na wjeździe. Tu mam takie dwa Amerykańce w tej chwili. No widzisz. Myślę, że tu Sicherung leży. Czyli bezpiecznik, dlatego nie mogli odjechać, a to nie, to jakiś plastik. Dobra, Dawid, wskakuj do Amerykańca. Ale tego. Znalazłeś coś? Jakąś miejscówę? Mamy coś.
Coś mamy w rejonie. Zobaczymy.
No to lecimy.
Człowiek ledwo yerbę zalał w Luksemburgu i już jesteśmy w Belgii.
A gdzie jedziemy?
A jedziemy do Montmedy. W Montmedy był mój dziadek, prawdopodobnie w 40 roku. Muszę te zdjęcie przeanalizować dzisiaj. Stoi na dworcu wraz z kolegami z Wehrmachtu. Co tam robił? Chciałbym się dowiedzieć, bo nie wiem. W 39 roku był w polskiej armii, potem był w niemieckiej, a na końcu uciekał przed ruskimi w 45 w Berlinie. Taka to historia pisana Ślązaka.
Oczywiście w niemieckiej armii nie był ochotniczo.
Podejrzewam, że w 39, z przełomu 39 na 40 Ślązacy w większości jak wracali do domu z kampanii, to dostawali powołanie i miałeś wybór. Albo armia, albo rodzina.
W Auschwitz.
W Auschwitz, nie?
Znajdujemy się w bardzo ciekawym miejscu dla Artura ze względu na historię rodzinną.
Moi drodzy widzowie, taka ciekawostka. Znajdujemy się na dworcu kolejowym w Montmedy we Francji. Jak widzicie, charakterystyczne miejsce. Tam mamy tor jeden, już nieczynny, tutaj mamy dwa. I tu mamy po tej stronie tor, który dobiega. W tle cytadela. Słabo widać Montmedy, ale zobaczcie tutaj na zdjęciu. Mój dziadek w 40 roku stoi na tym peronie z kolegami. I tu macie właśnie to miejsce, gdzie się schodzą tory. Montmedy we Francji wiele, wiele lat później. Nie wiedziałem, że dane mi będzie kiedykolwiek zobaczyć to miejsce. Ciekawe.
Sporo tego. Miliony tego jeszcze w ziemi tutaj leży. Różnych kalibrów. Pozdrowienia spod Verdun. I dojechaliśmy! 1234 mile. No nie wiem, ile to będzie w kilometrach, potem to przeliczę. Tyle nam zajęła podróż. Jesteśmy pod Verdun. Jak obiecałem, taki też dojechaliśmy. Czas rozpocząć serię o Verdun. Cieszysz się, że dojechałeś?
Cieszę się, za każdym razem cieszę się, kiedy tu wracam. Nie będę ukrywał, że miałem okazję już kilkukrotnie być, chociaż krótko, ale to jest takie miejsce, w którym za każdym razem znajduje się coś nowego i coś ciekawego.
A co mnie tutaj zawsze ciągnęło? Dokładnie seria, właściwie seria, te dwa artykuły, które się pojawiły na łamach archeologii wojskowej w latach 90. autorstwa pana Andruszkiewicza, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. No to co? Zaczynamy. Rozpakowujemy się i od rana rozpoczynamy zwiedzanie Verdun.
Centrum Detektorysty na www.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.